I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w League of Legends Howling Abyss. Dzisiaj sobie gramy Dariusem.
Noxus! Zwycięzca zgarnia łupy.
No i startujemy sobie, weźmiemy sobie wódki, tarcze, ostrze,
Ten przedmiot jest magiczny. Chyba.
tiony, jeden na manę może, w sumie. Why not?
Witaj w Howling Abyss.
I lecimy do boju.
Wyrąbać ścieżkę.
<clears throat> Chciałem swoim mainem pograć, ale niestety nie udało mi się wymienić z tym typem. Mamy w naszym teamie Kassadina, Dianę, Branda, Nocturna, w enemy teamie Garena, Irelię, Ezreala, Tristana i Caitlyn. Chodźcie tu, zgrabuję was.
Pojawiły się stwory.
Już dostali. Orać.
Piękna.
Jest! Fuck yeah! To ja rozumiem! Darius już zaczyna orać, <laughs> hehe. Z krwawienia. Ale zawsze coś. <clears throat> Darius swoją drogą ma głupi śmiech. Moim zdaniem. Najgłupszy śmiech ze wszystkich postaci w LoLu. No i pasywa Dariusa stakuje krwawienie u postaci. <clears throat> Krwawienie właśnie zadaje obrażenia na czas. Z Q Darius kręci wokół siebie. Kręci się wokół siebie i też daje krwawienie. Z W też dajemy krwawienie, E przyciągamy. No a ultem robimy zamach toporem na naszego przeciwnika. Jeśli ma on nastakowane krwawienie, wtedy możemy go łatwo zabić, bo to zadaje nieuchronne obrażenia. <clears throat> Dawno Dariusem w sumie nie grałem, szczerze powiedziawszy. Jeszcze jesteśmy na Garena, naszego odwiecznego przeciwnika. Oj, dostałem teraz. Warto to krwawienie stakować u przeciwników, mimo że to może być ciężkie czasem. Ale na pewno korzystne jest. <clears throat>
Mój cel jest jasny.
Chodźcie tu. Wezmę pota może lepiej jednego. Fuck, nie udało się teraz. <clears throat>
Nie popełnij
I biernie dostajemy dzięki temu E przebicie pancerza, to jest całkiem fajne też. W runkach też mam już przebicie pancerza, więc całkiem ładnie mamy zrobionego Dariusa, tak mi się wydaje. Kurde.
Sojusznik pokonany.
<clears throat> Zginął nam Kassadin.
Udało ci się zabić wroga.
A udało mi się Irelię zabić przynajmniej. Darius to jest, no, dosyć łatwa postać.
Noxus powstanie.
No ale też, jak z każdą postacią trzeba trochę umiejętności mieć na niej. Darius jest dobry na topa głównie.
Mój cel jest
Chociaż na jungle też widziałem, ale no ganki nie ma. Ganków nie ma aż takich dobrych, trzeba przyznać. No, nikt nie bierze plusa, ja bym chciał wziąć, ale może lepiej nie będę brał w sumie. To jest Ezreal pod AP czy pod AD? Pod AP, ooo. To mądrze składa. Z tego co widzę.
Śmierć z mej ręki.
Oła. Już nie mam potów na HP, to niedobrze. O fuck.
Przeciwnik pokonany.
Chyba Diana ma disconnecta. Tak mi się wydaje.
Pokonany.
Tak stoi i nic nie robi cały czas. O fuck, ale dostałem. HP już nie mam, niedobrze. Mam nadzieję, że Diana O, jest już Diana. Może specjalnie to robiła, nie wiem w sumie. <clears throat>
Nie toleruję tchórzostwa.
Darius ma nawet fajne skiny z tego co widziałem. Podoba mi się szczególnie ten taki toksyczny Darius, Darius z Biokuźni. No i Lord Darius też jest fajny całkiem. No już mamy ulta, więc... O fuck, ale dostałem od Ezreala. Trzeba będzie nastakować krwawienie. Albo zaatakować kogoś, kto ma mało HP. Tym ultem, żeby zabić. Fajne też jest to, że jak zabijemy kogoś tym ultem, to możemy jeszcze raz tego ulta użyć w przeciągu paru sekund. To jest całkiem fajne. Tak można pentę wbić nawet na Dariusie. Samym ultem na przykład. Może w sumie nie samym, bo to by było ciężko samym ultem. No ale można go używać ponownie.
Wyrąbać ścieżkę.
Dobra, wezmę sobie plusa. Okej. Chodźcie tu.
Przeciwnik pokonany.
Fuck.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, oni tam zabijają, to najważniejsze.
Sojusznik pokonany.
Coś Dianie nie poszło. O fuck! O fuck! To jest Ezreal pod
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
To jest właśnie Ezreal pod AP. Tego nienawidzę. Nienawidzę przeciwko temu grać.
Seryjny zabójca.
Dobra, Irelię udało nam się zabić. Weź Brand plusa. No Brand, weź tego.
Nie toleruję tchórzostwa.
Dobra, nie tu. Okej. Nie chcesz, to ja wezmę. W sumie tego pota na manę nawet nie używam, no ale... Tak wziąłem. Na wszelki wypadek. Ja cię nie będę bronił, bo sam mam mało HP, fuck. O fuck. Zaraz tu plus się pojawi, to wezmę.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Garen zabity.
Bez odwrotu.
Plusa jeszcze nie ma. Przydałby mi się cholernie ten plus. Dalej będziemy sobie inwestować w W. Na początku warto w Q.
Mój cel jest jasny.
Ze względu na damage przede wszystkim. No ale też na przykład jak nie macie w runkach przebitego, ja na przykład mam przebite w runkach, no to warto też E maksować jako drugie. Weźmiemy sobie plusa, okej. No to przebite jednak może trochę zrobić naszym przeciwnikom. No nie mam kogo grabnąć, niestety.
Wyrąbać ścieżkę.
Ja już tam Tristana poległa. Albo i nie. Tristana przynajmniej AD jest. Tyle dobrze. No dajcie mi się tu grabnąć.
Przeciwnik pokonany. Wróg sieje spustoszenie.
Fuck.
Sojusznik pokonany.
Chodź tu, Caitlyn. Chciałbym kogoś zultować tutaj, kurde.
Znam.
Swoje rozkazy.
O fuck, ale się wdupiłem teraz. To definitywny mój błąd. No ale przynajmniej mamy teraz kasę na małe zakupy.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Wow, Ezreala sfidowali. To nieźle. No, weźmiemy sobie kurki na ceceki. Weźmiemy sobie... Co by sobie tu wziąć? Omena może pójdę.
Wrogowie nie zabiją się sami.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Czekajcie. Sprzedam.
Nie masz kogoś do zabicia?
Mam, mam. Dzięki, że przypominasz.
Przeciwnik pokonany.
Pójdę trochę pod tanka, ponieważ tutaj żadnych takich typowych tanków nie mamy.
Koniec serii.
Nocturne idzie full AD z tego, co widzę, więc nam się na pewno HP przyda. Ktoś tankiem musi być w teamie. A Darius właśnie może być takim tankiem. Dobra, niszczymy wieżę.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Okej, dwóch mi się udało sprzątnąć. O fuck! O, żyję jeszcze, lol.
Pokonany.
Ostrożnie.
Udało mi się jeszcze przeżyć. Myślałem, że już mnie ten ult zabije. Mam takie same staty jak Ezreal swoją drogą.
Nie popełnij błędu.
Skoro nikt nie bierze plusa, to ja wezmę.
Znam swoje rozkazy.
Tak źle nam nie idzie. Jak na razie. O fuck!
Sojusznik pokonany.
Gram.
Sojusznik pokonany.
Dobra, jakoś cudem udało mi się przeżyć.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Fuck. Mało HP mam, fuck. Jestem na jedno kół Ezreala. <clears throat>
Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Wow. To nie był dobry pomysł. O fuck, no nie!
Pokonany.
On ma niski cooldown ten Ezreal i to mnie denerwuje też.
Trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Mamy już Omena przynajmniej.
Dwa trupy.
Okej.
Trzy trupy.
O, Brand nieźle sieka, to dobrze. Nabierzemy poty. <clears throat>
Mój cel jest jasny.
I idziemy dalej.
Caitlyn i Tristana mają Infinity Edge. I teraz Riot w ogóle wymyślił coś takiego, że jak nie dostaliście bana, ani tam chyba knebla na czat czy coś takiego, to dostaniecie Mystery Gifta
Noxus powstanie.
w przeciągu kilku dni. Nie wiem, czy to jest ogólnie za sezon, jeśli nie dostaliście. Czy jak to wygląda, ale ja na razie nie dostałem. O fuck, o fuck. Ale bana generalnie nie miałem jeszcze nigdy w LoLu, więc
Noxus powstanie. Znam swoje rozkazy.
musimy tutaj defować. Przede wszystkim skupić się na Ezrealu.
Siła nade wszystko.
Bo Ezreal tutaj zaczyna nieźle cisnąć i tego się obawiam. Że tam Tristana aż taka mocna nie jest, można ją pokonać, a Ezreal to już gorzej. Wygląda.
Nie do powstrzymania.
Jaj.
Przeciwnik pokonany.
Ajajaj.
Dwa trupy.
No trudno, nic mi tu się nie dało zebrać. Żadnych killi. Ale nasz team zaorał. O lol.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze nam idzie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kolejna wieża padła.
Dominacja.
Czy nie, to pierwsza była. Okej.
Ostrożnie.
Przydałyby się hapeki mi.
Stań na drodze Noxus, a posmakujesz własnej krwi.
O fuck.
Sojusznik pokonany.
Wkopaliśmy się trochę, fuck.
Bosko. Dwa trupy.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca. Trzy trupy!
Coś damage'a nie mam, cholera jasna.
Koniec serii.
Coś faktycznie damage'a <laughs> nie mam.
Popełnij błędu.
No w sumie nic dziwnego ze 123 AD jak mam. Ale dobra, co się będziemy przejmować.
Nie toleruję tchórzostwa.
Tak źle nie jest. Tristana. Wow, dostałem z ulta. Nie wiem czemu. Ale okej. Chodź tu, Garen.
Przeciwnik pokonany.
Nie toleruję tchórzostwa.
Oj, tam mocno dostają.
Wyrąbać ścieżkę.
O fuck. Niepotrzebnie to użyłem, fuck.
Mój cel jest jasny.
No, mój cel jest jasny, mordować, siekać, zabijać. Wszystko do tego samego się ogranicza. Tak jak w Dragon Age 2, zabijać, zabijać, zabijać. O fuck. Nie wiem, po co był ten ult, ale okej. Wezmę sobie heala, co mi to. Aj, nie sięgłem. Can't reach. A ten sobie tańczy już. Wyjebane chyba ma na team. Spok. <clears throat>
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Na Caitlyn zabiłem z ulta.
Udało ci się zabić wroga.
Ojej.
Udało ci się zabić wroga.
Ale zginę, fuck!
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
Poświęciłem się. W sumie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Do jasnej cholery, co to ma być? Jakie wskrzeszenie, what the fuck? Nigdy tego nie zrozumiem. O co z tym wskrzeszeniem chodzi, lol.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, co by sobie tu zbudować? Może pójdziemy w to.
To nam daje nie tylko HP, ale też troszkę AD i troszkę spowolnienia prędkości ruchu
Siła nade wszystko.
przeciwników.
Artefakty dla zasłużonych.
No już prawie 3K HP mamy, to jest całkiem ładnie.
Nie spocznę.
Garen ma ile? Pokaż się. Ma mniej ode mnie o 100.
Ostrożnie.
Irelia ma 2453, okej.
Nie poddawać się!
Fuck.
Rozkazy.
A bez kitu! Nie zauważyłem, że SAFK. No to już po was.
Mój cel jest jasny.
Jak Ezreal poszedł AFK, on kierował wam. Connection problem, no cóż. Fuck. Ezreal był całkiem dobry w ich teamie. A teraz jak go nie ma, to mają problem. No trudno życie. Też tak miałem nieraz.
Bez odwrotu.
Oła. Niepotrzebnie Garena grabnąłem, fuck.
Legenda.
Dostałem heala. O, Brand już legendą jest, nice.
Sojusznik pokonany.
Nice.
Dwa trupy.
Fuck. Oła, oła! Czemu ja tak dostaję? Fuck.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No bez jaj! Z tymi turetami.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Ja pierdzielę.
Koniec serii.
Nie, fuck, fuck, nie! Jest, przeżyłem. Dało mi się przeżyć, jej!
Ścieżkę.
Tak mało HP mi zostało, fuck. Ale żyjemy przynajmniej. Bierz sobie, jak chcesz plusa Nocturne, ja wezmę tego.
Nie spocznę.
Okej. Thank you, no problem.
Ostrożnie.
Zaraz to skończymy. Wezmę heala może jeszcze w sumie. <clears throat> O fuck, Ezreal wrócił, niedobrze.
Bez odwrotu.
To teraz możemy mieć problem jednak.
Oj, oj.
Toleruję tchórzostwa.
<laughs> Wezmę tego plusa. O fuck, ale mi już wywalił.
Noxus powstanie.
Ojaj. Caitlyn ma niestety to swoje E.
Przeciwnik pokonany.
O ja, fuck!
Zostałeś pokonany.
Dostałem z ulta Garena niestety.
Sojusznik pokonany.
No trudno.
Dwa trupy.
Ale oni tutaj zaorali już przynajmniej.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Mimo wszystko. Mam już swój młotek lodowy. Jest git.
Unicestwienie.
Unicestwieni. Pięknie. Lecimy dalej. Zostały nam tylko dwie wieże. No ta już prawie jest zniszczona. Została tylko ta jeszcze. No i Nexus.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Ajaj.
Koniec szeregu.
Brand to nieźle kosi, to dobrze. Brand powinien właśnie kosić. O fuck, wlazłem w pułapkę. Idę do ciebie, Brand.
Sojusznik pokonany.
O fuck. O fuck.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Się wchrzaniłem, ale żyję przynajmniej. Chodź tu.
Przeciwnik pokonany.
Chodź tu! No bez jaj! I jeszcze wieża mnie w ogóle namierza. Omygy.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Aj. O fuck, no bez jaj.
Przeciwnik pokonany.
G. Jak ja od tej wieży dostaję. O fuck.
Sojusznik pokonany.
Ach, kurde. Dobrze, mana mi starczy na tym Dariusie. O fuck. Dobrze, Nocturne.
Bez odwrotu.
A niepotrzebnie Garena grabnąłem, fuck. O fuck!
Sojusznik pokonany.
O fuck, sorry Noc... O fuck!
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No nie no. <clears throat> Inaczej to chyba nie mogło się skończyć w sumie. Aj, aj.
Sojusznik pokonany.
Tylko żebyśmy tego nie przegrali jeszcze, bo to będzie lipa. 270 wskrzeszenia mi wywalił. Wow, kozak. Nieźle. 100 HP. To sprzedamy. 920 z ulta, wow. Zrobimy hydrę standardowo, jak na Dariusie się powinno robić. Pod damage. W końcu pójdziemy.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
No, uciekają nam.
Seryjny zabójca.
Garena dacie radę zabić.
Przeciwnik pokonany.
O, fuck.
Koniec serii.
Ezreal, fuck. Wow. Zabity na szczęście.
Mój cel jest jasny.
A, niszczymy wieżę. O, niszczcie ją. Come on. Ja już tu stankuję. Poświęcę się.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
Ledwie żyję, fuck.
Sojusznik pokonany.
Wow, wow, wow.
Nie toleruję tchórzostwa.
Seryjny zabójca.
Oj, Diana.
Koniec serii.
Dajcie mi plusa. Kurde, kończcie ten mecz, bo zaraz mi się miejsce na dysku skończy.
Nie spocznę.
A wtedy nie będzie za fajnie. Jak mi się miejsce na dysku skończy. Czarnoksięstwo.
Prowadź ścieżkę.
Już prawie pół godziny gram, lol.
Mój cel jest jasny.
Ciekawy, ile ten plik waży. Nawet nie chcę wiedzieć.
Nie toleruję tchórzostwa.
Kurde, Kassadin. Zapierdzieliłeś mi plusa.
Znam swoje rozkazy.
Te ulty Caitlyn.
Noxus powstanie.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Okej, zaoraliśmy dwóch.
Dwa trupy.
I kończymy, ludziska.
Unicestwienie. Sojusznik pokonany.
Okej, to był Darius właśnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych odcinków. No i trzymajcie się. Cześć!